Later.
Mieliśmy mały wypadek i wylądowaliśmy w szpitalu. Jak nas lekarz zobaczył, to od szpitalnego łóżka przeszedł od razu na wcześniejszą emeryturę. No i dali nam później takie tabletki, po których Zenek do tej pory ze szpitalnego kibla nie wyszedł, a ja mam luźny stolec. Ale przynajmniej mój taktyczny żółwik sprawia, że jestem niewykrywalny w krzakach, a przy obecnej sytuacji jest to bardzo znaczące. Oj!
Łysy wieśniaku, won z mojej rabatki.
Zestrałem zdemaskowany, ewakuacja. O, już pora wracać do domu, gdyż jest nowy odcinek Teletubisiów i nie chciałbym go przegapić. Hehehe, prawie gościowi budkę przejechałem. Z tej kamery się jeździ tak 2 na 10 bym powiedział. UPS chyba nie natrafiłem. Niby duży ten garaż, ale czasem większy problem, żeby się zmieścić, niż ma pedał, żeby w rurki wyjść. Ale się rozpadało, dobrze, że mój kapelutek jest deszczochronny. Nareszcie, pstryk dwójeczka.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Ej, no bez takich, ale to nic nie szkodzi, bo Zenek na pewno ma nakamerowane i już na CD a wrzuca. Puk, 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 kup, kupopuk, Zenek, Zenek, otwórz, wiem, że tam jesteś. Nie zdążyłem na teletubisie, pomóż mi, to dziwne, chyba go nie ma, ale wiem, kto mi powie, co robić.
Kto idzie?
Siemasz ojciec, nie zdążyłem na teletubisie, pomóż mi, a to jeszcze mój zużyty pampers.
Synek, kurde, wziąłbyś się za coś, a nie tylko te teledupisie ci w głowie.
Dobrze tato.
Co za lamus.
Pojadę jeszcze do Stacha, może on będzie wiedział, co począć w tak trudnej sytuacji, jaką jest przegapienie odcinka Teletubisiów. Dalej, dalej pierdziol od łysego. Zawsze jest nadzieja, że zmieni się w jakieś Ferrari. Zaparkuję z tyłu, bo Stachu mówił, że jak ostatnio samochód zostawiłem przed bramą, to chcieli sterylizować warsztat w obawie o popromienne choroby.
Elo Stachu, nie zdążyłem na teletubisie i nie wiem, co teraz robić.
Dobrze wiem, jak się czujesz, łysy, ja kiedyś przegapiłem do misie i płakałem do premiery następnego odcinka. Jak chcesz, możesz wziąć na jazdę próbną, samochód klienta stoi przed warsztatem. Może to poprawi ci nastrój.
Dzięki Stachu, jesteś spoko. Wofale odpicowana bryczka, też bym taką chciał sobie kiedyś kupić. No to jazda, ale tak na spokojnie, żeby nie zarysować.
210. Jedziemy! Jedziemy! Haha. Tylko dzwona nie albo nas nie zeskrobią. <laughs> Jedziemy! Jedziemy! Ej, my tu zjechać mieliśmy. Kurwa! Ej!